Cześć, z tej strony Iza z Today We Have. W dzisiejszym odcinku Niepodręcznika Oceanicznego będę kontynuować temat dobrej jakości edukacji i celów zrównoważonego rozwoju. Realizacja celów zależy również w dużej mierze od tego, czego uczą się dzieci i młodzież na całym świecie, w tym oczywiście także w Polsce. Szeroko zakrojona i prawidłowa edukacja pozwala młodym ludziom poznać swoje możliwości oraz zainteresowania. W efekcie na realizację swoich marzeń i ucieczkę od ubóstwa. Chociaż w skali globalnej sytuacja młodzieży jest dużo lepsza, chociażby zrównano szanse chłopców i dziewcząt w dostępie do edukacji na poziomie podstawowym, to tylko niektóre państwa zrealizowały ten cel w odniesieniu do wszystkich jej poziomów. Globalną ideą wyrażoną w celu czwartym, czyli dobra jakość edukacji, jest to, aby do 2030 roku zapewnić, że wszyscy młodzi ludzie będą mieli nieskrępowany i równy dostęp do wszechstronnej, nowoczesnej edukacji, bez względu na płeć, region, różnorodności kulturowe czy stopień zamożności. W efekcie nabędą umiejętności potrzebne do zrównoważonego stylu życia, wyrażonego poprzez poszanowanie praw człowieka, równości płci, promowania kultury pokoju i niestosowanie przemocy, globalnego obywatelstwa oraz docenienia różnorodności kulturowej i wkładu kultury w zrównoważony rozwój. Pomimo że obserwujemy wzrost liczby osób posiadających podstawowe umiejętności pisania i czytania, należy jednak wciąż podejmować wysiłki na rzecz realizacji celu czwartego w zakresie powszechnej edukacji, ponieważ 617 milionów młodych ludzi na całym świecie wciąż nie posiada podstawowych umiejętności czytania, pisania i liczenia. Dodatkowo, niestety, szacuje się, że w chwili obecnej 50% dzieci nieuczęszczających do szkoły podstawowej żyje na terenach objętych konfliktami zbrojnymi. Zapewnienie wysokiej jakości edukacji wiąże się m.in. z tworzeniem nowoczesnych programów edukacyjnych odpowiadających współczesnym potrzebom człowieka. To także konieczność powszechnej dostępności do programów stypendialnych, warsztatów dla nauczycieli, budowa szkół oraz poprawa dostępu do wody i energii elektrycznej w szkołach.
Przykładem do naśladowania są Włochy, gdzie minister edukacji poinformował, że od września tego roku wszystkie szkoły publiczne wprowadzą lekcje na temat zmiany klimatu i zrównoważonego rozwoju w zakresie 33 godzin rocznie, czyli około jednej godziny lekcyjnej w tygodniu. Nowy program nauczania ma być oparty właśnie na 17 celach zrównoważonego rozwoju ONZ. W chwili obecnej około 1,6 miliarda studentów i młodzieży na całym świecie jest dotkniętych zamknięciem szkół i uniwersytetów z powodu pandemii. Inwestycje w kształcenie na odległość powinny zarówno łagodzić bezpośrednie problemy spowodowane przez pandemię, jak i opracowywać metody realizacji bardziej otwartych i elastycznych systemów edukacji na przyszłość. Przykładami dobrych praktyk są w tym kontekście utworzona przez UNESCO Koalicja Edukacji Globalnej, która ma na celu ułatwienie edukacji włączającej dzieci i młodzież w okresie nagłego zakłócenia procesu edukacji oraz niepodręcznik oceaniczny. Zapraszam zatem do obejrzenia następnego odcinka już jutro. Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia.